Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto rodzynek. Potrzebować będziemy jedno duże jajko, pół szklanki mleka, trzy łyżki kwaśnej śmietany, <clears throat> przepraszam, trzy czwarte szklanki cukru, pół szklanki oleju. Olej możemy zastąpić stopionym masłem. dwadzieścia deko rodzynek. Rodzynki opruszyłam łyżką mąki, dwie szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt. Szczyptę soli. Jajka z cukrem ubijam na puszystą masę. Masę jajeczną już mam utartą. Dolewam mleko, śmietanę, olej, proszek do pieczenia i mąkę. I ciasto dokładnie mieszam. Ciasto musi mieć jednolitą konsystencję, to świadczy o tym, że już jest idealnie połączone. I teraz do ciasta dokładam rodzynki i mieszam. I tak przygotowane ciasto wykładam do formy. Forma dwadzieścia jeden centymetrów jest wyłożona papierem do pieczenia. Ciasto będę piekła około czterdzieści minut w stu siedemdziesięciu stopniach. Zawsze sprawdzamy, ja zawsze powtarzam, do suchego patyczka. Wbijamy patyczek, jeżeli patyczek jest suchy, świadczy o tym, że ciasto mamy wypieczone. I tak przygotowane ciasto wędruje do piekarnika. Ciasto rodzynek.
I tak oto ciasto rodzynek jest upieczone, gorące i wierzch ciasta opruszę startą czekoladą. Gorące posypuję, ponieważ powstanie mi taka polewa. Ukroimy kawałeczek. Ciasto jest, zaznaczam, jest bardzo gorące, ale my zawsze w domku czekamy, aż całkowicie ostygnie, a ja chcę pokazać, jak wygląda w przekroju ciasto rodzynek. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto rodzynek.